Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego.
Witam wszystkich po dłuższej nieobecności. Dzisiaj zaczynamy wykopki terenowe. Jestem na łączce, przez, na którą nie przyjeżdżałem już ładnych kilka lat, dlatego że przestało wychodzić. Dostałem cynę od Maćka i lepiej, żebyś miał rację. To podobno zaczęło wychodzić. Nie wiem, czy wpływ na to miało na przykład ulewne deszcze, które jakby spowodowały osiągnięcie tej gleby. No i rzekomo wychodzi. No i teraz mamy Equinoxa osiemset w porównaniu do lat, kiedy tutaj chodziłem, a to był wtedy Rutus Optima. No to może wyjdzie coś ciekawego. Nie przedłużając, wbijam się no w gumę, nie? Tylko w kalosze. No to też w sumie guma. Słoneczko ładnie ładuje akumulatory. Tu jest przyjemnie w samochodzie. Na, na dworzu troszkę wieje, no ale wiadomo, i tak jest spoko, ponad dziesięć stopni. Można powiedzieć, że wiosna w Polsce już jest, jest to marzec. Po co wyjeżdżać za granicę, jak w Polsce jest tak fajnie. Oczywiście ciężko jest się tak na sto procent jarać tym, co mamy teraz, przez to, co dzieje się na Ukrainie. <clears throat> No mamy nadzieję jednak, że wszystko w miarę szybko wróci do normy, że jednak wygra zdrowy rozsądek. Niby miał być <clears throat> porządek, żeby wszystko sobie znajdywać, ale no gdzieś miałem szelki do GoPro i nie mogę ich odnaleźć. Chyba ktoś mi rąbnął. Nie widać. Może tu są gdzieś. Start kable. Turystyczny prysznic. Naprawdę fajna ta łączka. Jest troszkę metrów do przejścia. Bardzo krótko wystrzyżona trawka. Tutaj jest druga polanka. Vito. A tam dalej jest kolejna. Także terenu do przeszukiwania jest naprawdę masa. Tylko czy będzie miało to sens, okaże się po takim wstępnym sprawdzeniu tej łączki, bo tutaj zawsze było najwięcej. I zaczynam od pierwszego fanta. Tutaj mam w tej grudce. Razem z wami komisyjnie wyciągnę. I co tu mamy? Coś fajnego.
Chwila, muszę to doczyścić. Jakaś wpinka chyba. Chwileczkę. Tak to wygląda. Jakaś wpinka albo nie wiem, do krawata, czy do czegoś takiego. Nie wiem, gdzie to pokazywać. O. Może widać, może nie. Na zdjęciach na pewno. I lecę sobie dalej. Nie mam z sobą tych szelek. Ciężko to pokazywać, ale zobaczcie. Sygnał dziewiętnastka, bardzo ładny. Pewnie słychać, jak dudni mi w słuchawkach. Dobra, czekaj. Cyk, cyk. Tu. Tu. No i to jest w tej grudce. Zaraz zobaczymy, co to jest. O, kamerka. He, no niestety nic nieznaczące to coś. Jakiś taki element po prostu. Dobra, idę dalej. Znowu kilka sygnałów mam za sobą. Teraz tutaj namierzam siedemnastkę. Pewnie w tej grudce. Gdzieś tu była. Gdzie jest ta siedemnastka? Eee, kulka. Jakaś szrapnelowa. W fajnym takim kolorze złotawym. Złota kulka na Putina. O. Wystarczy odpalić. Taki klocek. Kawał kuli, ciężka. O, uff. A tutaj tym razem taka dosyć mocna dwunastka. Podszedłem zbyt blisko z kamerką i zaczęło dzwonić. To jest to. Co to? What the? Troszkę teoretycznie jak nabój jakiś konkretny, ale to jest e, jakby od młotka, chociaż mogę się mieć jakiś sworzeń bardziej. Jakiś sworzeń. Nie będę tego zabierał, bo nie. Co tu mamy? Już widzę monetę? Chyba monetę. Albo guzik. Ja muszę rękawice zdjąć. Jest to moneta. Jaka to nie wiem. Chociaż jakieś dziwna, chropowata powierzchnia. Ja najpierw obczaję. Dziwią mnie te takie tutaj na tej powierzchni wypustki, te takie grudki. Nie wiem, od czego to powstało.
I napisów nie widać, no ale to jest. Tutaj ten orzeł na bank, to jest fenol. Dobra, może znajdę w lepszym stanie. Gdzieś tam bliżej Witosława. Grzałka do herbaty. <laughs> Do gotowania wody. No, nie bardzo, no, ale sygnał czternaście. Po krótkiej przerwie na jedzenie zaczynam atakować dalej. Dlaczego to miejsce jest y, takie fajne? Dlatego, że był tu kiedyś młyn. Tam na wprost jest rzeka i na tej rzece był młyn. Też kawałek dalej stąd jest ulica, która nazywa się Młyńska. Więc jest to poniekąd jakiś dowód na to, że faktycznie ten młyn istniał. Ja kiedyś szukałem tutaj pozostałości po tym młynie, nie znalazłem niczego takiego. Aczkolwiek w tym pobliżu tej rzeki ten yy, <clears throat> wysyp fantów mógłby wskazywać na to, że jacyś kupcy przybywający do młyna w celach handlowych robili sobie jakby postoje, czy przyjeżdżały tędy wozy, no i się sypało, bo no tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że wam w ciekawy sposób wyjaśniłem historię tego <laughs> miejsca. Teraz taki wysoki sygnał trzydzieści. No, ale jest to miedź. Taki kawałek. Wygląda jak jakiś po prostu oberwany kawał jakiegoś, jakiejś części, ale generalnie ma takie równe wszystkie kształty. Też kolejny spoko sygnał. Trzynastka. O, dobrze, nie w tej grubej grudce. Ziemia jest trochę zmarznięta. Kawałek miedzi. Albo może miedzi, no. Czternastka całkiem fajna. No to kopię. To jest międzywojnie. Jeden grosz. Jeden grosik międzywojnie. Ekstra. Super. Widać. Ja widzę. Wy też. Zostawiam tą łączkę, jadę na drugą stronę rzeczki. Tam też jest taka fajna polanka. Jak mówiłem już zresztą. I za chwilę to będę szukał. Tutaj zawsze tak patrzę. O, kawałek czekoladki dla energii.
A teraz znalazłem scyzoryk. A raczej to, co z niego zostało. Oj. A sprawność tego scyzoryka, no to chyba porównywalna do sprawności ruskiej armii. Czyli do niczego. Ciągle dosyć mocno wieje, ale słońce jest i przyjemnie świeci, robi się coraz cieplej. A teraz tutaj miałem sygnał, dziesiątkę i bardzo fajny krzyżyk. Czy bardzo fajny? No taki miedziak. Za chwilę na telefonie zrobię zbliżenie, będzie może lepiej widać. No taki zwykły krzyżyk, ale cieszy. To jest fajny przedmiot. Kawałek podkówki. Tak już sobie chodzę z jakieś półtorej godziny od poprzedniego włączenia się w kamerce. No i nic ciekawego nie wychodzi, więc pora zawijać kitę do autka. Może coś po drodze jeszcze wyjdzie. No ale czy ja dzisiaj jeszcze będę gdzieś szukał? Miałem w planie e, po drugiej stronie tej rzeki. Słuchajcie, ważna misja mi wypadła. Będę sprzedawał za chwilę swojego Passerati. No niepotrzebne mi dwa diesle, skoro teraz osiem zybli kosztuje litr O N U. Jadę go sprzedać i podsumowanie zrobię chyba po tej akcji sprzedaży. Albo jak znajdę jakieś fajne miejsce, za chwilę się szybko zatrzymam i sprawdzimy, co tam wyszło. Wczoraj łaziłem na tamtym polu, trochę powychodziło. Fajny film miał powstać, ale nie powstanie, bo coś miałem nagwaczane w kamerce i utraciłem wszystkie materiały. A wyszły fajne rzeczy, jak na przykład, o, już pokazuję, nie, P R L-ki. Był krzyżyk, taka fajna wpinka, którą już trochę poczyściłem, widzisz?
O.
I dwie monety. Krzyżyk i wpinka na jednym wypadzie, na polu, to jest spoko.
O, krzyżyk. Krzyżyk ostatnio taki znalazłem.
Ale materiałów nie udało się z GoPro uratować. Teraz jest sformatowana karta i będzie lepiej. A teraz jestem z Marcinem, którego mam nie nagrywać, więc go nie nagrywam. Eee, <laughs> I idziemy na inną łąkę. Oby było równie dobrze jak wczoraj. Co mi to jakoś tak bokiem nagrywa? Będę musiał to w programie obrabiać. Może będzie jaka moneta na starcie, bo to blisko drogi.
Tam w tym torfie takie wszystko wychodzi w kiepskim stanie.
Ale to jest też metalowe, nie?
Nie.
Nie.
Łe, pięć groszy.
pięć groszy nowe, no.
O. No ale dobra, pierwszy strzał od razu moneta, no to już tam nieważne jaka, ważne, że jest. No zapomniałem, kurde, no podkowa, no. <laughs> Teraz szesnastka ładna, stabilna. Zobaczymy co to. O. Tu, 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 tu. To nie to. Tu też nie. Może tu też nie. Tu gdzieś jest. No jakiś syf. O, coś fajnego. Zobaczcie, jak się odbiło jeszcze w ziemi. Co to jest? Dojczes, jakieś feningi dwa, ale ładny stan, piękne. Ale to muszę trzasnąć zdjęcie tej bryłki, bo tak się fajnie odbiło. Cyk. Rewelka, zobaczcie, tu jest moneta. A tutaj widać, albo nie, o, teraz widać. Nieźle, co? Hmm. Ciekawe co to. Bardzo ciekawe. Czyżby miało lunąć? Tak wygląda. A teraz znowu guzik. Coś takie guzikowe pole się zapowiada. To jest taki jakby groszek. Tak wygląda. To spoko. Jest moneta, dwa guziole. Nie, nie, moneta była tam trochę wcześniej. A tutaj dwa guziki. Czyli warto tu czesać. A, tu. Trzeci guziol, drugi taki groszek. Więc można śmiało powiedzieć, że to łączka guzików. Ważne, że są fanty. Na pewno coś ciekawego jeszcze się tu kryje. Jak są guziki i są monety, to może być jeszcze jakaś jubilerka, a może jakiś sygnet.
A teraz klamerka. Bardzo wysoki sygnał, dwadzieścia siedem. Agonia. Możesz sobie wziąć do dresów. Chcesz?
Raczej mi nie przypasują, wiesz?
Nie przypasuje.
Nie.
Poszukiwania zakończone. Teraz zobaczymy, co udało się nazbierać. Ja zrobię podsumowanie na łopatce.
No chyba nie za daleko.
Tak, niedaleko, ładnie. Tak to wygląda. Wygląda to fajnie, dlatego że robi robotę ta wpinka. Ona, tak jak mówiłem, została znaleziona wczoraj, trochę już wyczyszczona. Bardzo fajnie wygląda. Krzyżyk, klamra, ze trzy guziki tutaj. Ten może być ciekawy. Oprócz tego dwa fenole. Teraz się takie brzydkie zrobiły. Po podjęciu widzieliście, że było dużo lepiej. No ale tak to jest, jak się wyciąga z torfu. Był jeszcze gdzieś grosik między wojnie, ale się chyba zagubił gdzieś w kieszeni. Tyle! Zostaw subskrypcję. Na dzisiaj na tym zakończymy. Łapka w górę. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Hej!